Cześć, witam Cię w nagraniu, które zatytułowałem Tam, gdzie tkwi diabeł. Jak się zapewne domyślasz, chodzi o szczegóły. Chodzi o szczegóły, niuanse i te drobne różnice, które mogą sprawić, że odniesiesz sukces. Tutaj moim zdaniem fajna jest metafora, która porównuje życie do biegu na sto metrów. Tam pomiędzy pierwszą a ostatnią osobą, tą, która zdobywa złoty medal, a tą, która no niestety jest pokonana, wynosi często ułamki, naprawdę to są już w tym momencie setne sekundy. Są sporty, w których to są nawet tysięczne sekundy i z taką dokładnością mierzy się czas. Dlatego warto ciągle trzymać rękę na pulsie po to, żeby zarówno reagować na zmieniający się rynek, reagować na zmieniające się oferty, reagować na to, jak już zachowuje się Twoja własna oferta. I do tego potrzebne są statystyki, sprawdzanie statystyk, o czym za chwilę powiemy, jak testować i optymalizować kampanię. Do tego potrzebny jest kontakt z Affiliate Managerem i do tego potrzebne jest uczestnictwo w webinariach. Webinaria to są takie seminaria, które odbywają się za pośrednictwem internetu. Pozwól, że pokażę Ci list, który napisałem do swoich Affiliate Manager w kilku sieciach, w głównych sieciach mobilnych. Na początku się przywitałem, powiedziałem hello. Później napisałem, że właśnie się przyłączyłem do sieci. Gdybyś napisał ten list z opóźnieniem po kilku tygodniach, możesz napisać I've joined i tutaj nazwa sieci several weeks ago. I teraz zastanawiam się, czy mógłbyś dostarczyć mi trochę informacji na temat e, najlepiej konwertujących się ofert, mobilnych ofert, które są obecne na rynku w tym momencie. I później możemy wyszczególnić nasze pytania, co to są za oferty, jakie są earnings per click oraz cost per click. W niektórych sieciach niby są one podane. Możemy napisać także, że mamy wątpliwość, czy te dane są aktualizowane. Te dane najczęściej są aktualizowane i sieci zmierzają w tym kierunku, aby wszystko automatyzować, aby także kontakt z nami automatyzować. Po zapisaniu się do sieci powinieneś otrzymać link, właściwie informację o tym, kto jest Twoim affiliate managerem. Natomiast gdyby tak nie było, to po zalogowaniu się do sieci OfferMobi, SponsorMob i MobPartner jesteś w stanie znaleźć dane kontaktowe i albo komunikacja z siecią powinna się odbywać poprzez wypełnienie formularza, albo mm, po prostu y, możesz napisać maila na ogólny kontakt i też dotrzesz do tych informacji. W każdym razie y, tak czy siak wierzę, że sobie poradzisz. Kolejne pytanie to może być, jak dużo topowi affiliate partnerzy zarabiają. Licz się z tym, że jest szansa, że nie wszyscy ci zechcą na te pytania odpowiedzieć, a także to samo pytanie, ile przeciętni partnerzy zarabiają.
Jakie źródła ruchu stosują? Czyli możesz się spotkać z tym, że nie, niekoniecznie wszyscy uprawiają cost per click i generują ruch w taki sam sposób, jaki robisz to ty. Oni mogą być właścicielami na przykład swoich serwisów mobilnych i, i właśnie wykorzystywać ten fakt, że już mają odwiedziny, mogą też wymyślić coś zupełnie innego. Warto się o to zapytać. Czy masz dla mnie jakieś wskazówki na temat tego, w jaki sposób poprawić konwersję dla tych ofert? Tutaj otwarcie pytamy, czy Affiliate Manager może nam coś poradzić. No i tutaj piszemy, że docenilibyśmy także jakieś próbki innych materiałów promocyjnych, rzeczy, o których do tej pory nie wspomniałem, ale Twoim zdaniem, czyli zdaniem Affiliate Managera, mogłyby być pomocne. I na koniec możemy napisać, ale nie musimy, że oceniamy siebie jako dość doświadczoną osobę, jeśli chodzi o affiliate marketing. Jeżeli już posiadamy kilkumiesięczne albo letnie doświadczenie, to śmiało możemy napisać I'm proficient albo I have three, five years experience in mobile marketing, nie ma sprawy. Natomiast jeżeli jesteśmy w punkcie takim niedawno zaczęliśmy, to po obejrzeniu tego kursu i zdefiniowaniu kilku własnych kampanii możemy już siebie ocenić jako dość doświadczoną osobę. To słowo quite jest takie bezpieczne. I warto też podziękować za czas i wysiłek. Best regards, twoje imię na koniec. I tak może wyglądać mail, który napiszesz. Oczywiście możesz napisać swojego, to jest taka moja propozycja. I teraz jakie efekty były wysyłki takich maili? No, w SponsorMobie były świetne. Dostałem taką właśnie tabelkę od Jenny Ipsch. Tutaj były wyszczególnione różne informacje. Dostałem także garść wskazówek. No, one generalnie są mm, mniej lub bardziej oczywiste, no ale naprawdę nie zostałem na pewno zlekceważony, dostałem to, o co prosiłem. W OfferMobi też dostałem zestawienie, także dostałem tutaj wytyczne. OfferMobi akurat bardzo zautomatyzowało cały proces komunikacji i aby tam napisać maila, to powinniśmy skorzystać z formularza. Powinniśmy sobie wejść na, a może to pokażę, offermobi kropka com. Powinienem się zalogować.
Właściwie, przepraszam, powiedziałem nieprawdę. Można napisać maila na adres affiliate manager małpa offermobi, ale dostaniemy odpowiedź, że powinniśmy się kontaktować przez inny adres. To powinno być support, pisane właśnie w ten sposób, kropka offermobi kropka com. I tutaj powinniśmy podać swój adres e-mail i hasło. Po zalogowaniu się widzimy, że możemy zarówno podglądać już zgłoszone przez siebie komunikaty, jak i możemy zgłaszać nowe, tak zwane tickety. No i tutaj generalnie submit a ticket, możemy kliknąć affiliate question, next i napiszemy tekst i napiszemy, o co nam chodzi. W Mob Partnerze powinniśmy wejść w zakładkę Dashboard, a następnie Discussion with Mob Partner. I tutaj mamy możliwość pisania naszego, naszego zapytania. Natomiast w praktyce to pod tym adresem web kropka mobpartner kropka com ukośnik en ukośnik admin ukośnik media podkreślenie buyer podkreślenie help otrzymujemy zestawienie najlepiej konwertujących się w danym momencie ofert. I to tutaj najbardziej warto zaglądać, chyba że mamy inne pytania, wówczas dashboard i tam pytania. Natomiast w Sponsor Mobie możemy się kontaktować po prostu wysyłając maila na adres naszego affiliate managera albo korzystając także z kontaktu wewnątrz sieci. Generalnie wybór należy do nas, z czego skorzystamy. Są też sieci, w których to sami będziemy, to affiliate managerowie będą inicjowali z nami kontakt. Tak na przykład będzie w Peerfly, otrzymamy maila od naszego menedżera z prośbą o to, abyśmy opisali troszeczkę na swój temat. Natomiast tak samo będzie w sieci Brightshare, o której, która akurat ma dużo ofert dotyczących na przykład gier hazardowych i generalnie może, mogą się z nami próbować kontaktować zarówno za pomocą maila, jak i za pomocą komunikatora internetowego. Ok, możemy wrócić do naszej mapy. Kolejnym punktem programu są webinaria. I te są dostępne na dobrą sprawę na przykład na stronie OfferMobi. Możemy po prostu kliknąć Webinars i tutaj w tym momencie mamy już jedenaście nagrań, które trwają albo kilkadziesiąt minut, albo ponad godzinę. Są tutaj przykładowe kampanie. Osoby, które pracują dla OfferMobi, są byłymi albo obecnymi affiliate marketerami, którzy zajmują się ofertami C P A. Oni sami, oprócz tego, że pracują w sieci, sami na własną rękę uruchamiają sieci te oferty albo zapraszają osoby, które uruchamiają te oferty. Tak więc pokazują kilka sztuczek. No generalnie mm, Wymaga to tylko znajomości języka angielskiego w taki sposób, aby rozumieć to, o czym mówią, i można naprawdę dużo, dużo wiedzy stąd wyciągnąć. Natomiast sprowadza się ona do kilku prostych wniosków, że trzeba testować i trzeba patrzeć, śledzić trendy i po prostu uruchomić wiele równoległych kampanii jednocześnie, wyłapywać te, które działają i je optymalizować. Tak można to podsumować, natomiast generalnie bardzo serdecznie polecam te webinaria. Będę o nich jeszcze mówił i do nich powracał w przyszłości. Jeśli pozostaniesz na mojej liście, to na pewno będę pulę wiedzy stąd także pochodzącą w jakiś sposób kompresował i przekładał na język polski. Ok, mówiliśmy o teście i optymalizacji kampanii, a więc o co tutaj chodzi? Po pierwsze, trzeba patrzeć, ile wydajemy i jaki jest nasz budżet naszej kampanii, ile pieniędzy do nas powraca. Czyli czy zarabiamy, czy tracimy, czy nam się zwraca coś, czy nam się nie zwraca nic. No i generalnie te kampanie, które przynoszą nam pieniądze, ja się sugeruję takim zaufanym affiliate marketerem, który mówi, że jeżeli kampania C P A przynosi Ci na samym początku, w ciągu dwóch, trzech dni dwadzieścia pięć procent albo pięćdziesiąt procent tego, co wydajesz, to znaczy, że można ją z łatwością przekuć na sukces. Wystarczy tylko wyrzucić te kampanie, te oferty, te grupy ofert, które są nieoptymalne, a te, które są optymalne, jeszcze podkręcić i wtedy praktycznie mamy takie źródło, strumień dopływu pieniędzy. I generalnie co oznacza wyrzucić te? Tak, dokładnie. To jest ta zasada, o której mówiłem. Jeśli uzyskujemy więcej, znaczy, że kampania ma potencjał. I tutaj z pomocą przychodzi split test. Split test, czyli uruchamianie równoległych kampanii i patrzenie, która jest lepsza, które właściwie dotyczą tej samej oferty w tym samym czasie, natomiast różnią się innymi rzeczami. Warto, aby zawęzić kampanię do już tylko takich, które różnią się, jeśli chodzi o reklamę, jakimś pojedynczym elementem, czyli na przykład jakąś drobnostką, szczegółem, ponieważ jeśli są to zupełnie różne reklamy, które stosujemy, na dobrą sprawę nie wiemy, który z elementów zadecydował o sukcesie. Więc aby wyłączyć takie, wyłonić czynniki sukcesu, warto, aby nasze reklamy naprawdę były już bardzo dopracowane. No i generalnie możemy taką pojedynczą zmianę dokonać za pomocą tylko na przykład jakiegoś obrazka, ale pozostawić taki sam tekst, albo od, zamiennie zostawić ten sam tekst, ale mm, Zastosować nowy tekst, ale wstawić nowy obrazek. Możemy uruchamiać takie oferty w różnych kanałach, ewentualnie różnych grupach tematycznych. Możemy utworzyć kilka różnych grup dla różnych rodzajów telefonów, możemy różnicować ze względu na sieć komórkową, możemy różnicować ze względu na platformę, możemy ewentualnie zastosować zabieg polegający na personalizacji pod dany telefon. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli piszemy do kogoś, kto ma iPhone'a, to reklama mówi nowe dzwonki na twojego iPhone'a. A jeżeli piszemy do kogoś, kto ma BlackBerry, to wtedy także zwracamy się do tego użytkownika i piszemy o jego BlackBerry. To jeszcze jest taki dodatkowy element zaskoczenia. Ta osoba jeszcze bardziej to czuje, ponieważ jest to coś dla niego. I to też jest ważny element składowy naszych reklam, że warto, aby to, co wysyłamy, było spójne z ofertą. Czyli jeżeli wysyłamy czerwony obrazek, który mówi o tym, że coś jest za, da- za darmo, a ktoś klika, a tam widzi zupełnie zielone tło i jest napisane, że będzie musiał dużo zapłacić, no to jest to oczywista niespójność, zarówno pod względem chociażby kolorystycznym, pod względem przekazu, pod względem treści, być może także pod względem zupełnie oferty, bo może pisaliśmy o czymś zupełnie innym i trzeba się z tym liczyć. Trzeba analizować swoje earnings per click i jeżeli już jesteśmy na plusie, już jesteśmy na tym etapie, gdzie nasza optymalizacja przyniosła efekt albo od razu zaczęliśmy zarabiać, to możemy się zdecydować nawet więcej płacić za kliknięcie i dzięki temu nasza reklama będzie wyświetlana częściej i dzięki temu będziemy więcej zarabiali, bo jeżeli ustawimy niską cenę za kliknięcie, to możliwe, że nasza reklama nie będzie eksponowana bardzo często. Natomiast jeżeli już wiemy, że mamy taką, która przynosi zysk i zarabia, to możemy się zdecydować płacić więcej. No i tutaj cała zabawa polega na tym, żeby odkrywać czynniki sukcesu, czyli um, odkrywać to, co jest w naszym przypadku najbardziej skuteczne. Czasami takie czynniki sukcesu mogą być bardzo prostym spostrzeżeniem, na przykład takim, że prosty landing page często jest skuteczniejszy niż zaawansowany formularz, czyli bardzo piękny formularz, który wygląda graficznie rewelacyjnie, może po prostu rozpraszać odbiorcę, który się skupi właśnie na tym jego pięknie i podziwianiu tego formularza, natomiast zupełnie się nie skupi na naszym przekazie i prośbie o to, aby się zapisał. Natomiast prosty formularz, no nie ma tutaj co podziwiać, natomiast przekaz jest prosty i może podjąć decyzję, zapisuje się albo się nie zapisuje. I taka to jest zasada. No i jak śledzić przebieg kampanii? Trzeba zaglądać do serwisów śledzących z ofertami C P A i do tych narzędzi raportujących. Można także skorzystać z zewnętrznych narzędzi, które do tego służą. To jest na przykład tracking dwa zero dwa kropka com. Są też inne.
To jest element zaawansowanego marketingu i nie jest akurat składową tego kursu. Poza tym te narzędzia nie są darmowe, więc generalnie na początku ich nie polecam, natomiast będę jeszcze do nich powracał. Jeżeli zostaniesz na mojej liście, to na pewno otrzymasz nagranie, które będzie poświęcone tym narzędziom w szczególności. Możesz też użyć Excela. Po prostu zapisuj sobie to, co jest dla Ciebie ważne, zrób sobie tabelki i śledź to. Jest to bardzo ważne, tak jak Arnold Schwarzenegger bardzo dużą determinacją zapisywał swoje statystyki, dzięki temu osiągnął ogromny sukces w kulturystyce, bo podobno, tak mówi legenda, kiedyś był chudym chłopakiem, jak był młody, a no, doszedł do mm, ogromnych sukcesów. Więc generalnie kluczem jest śledzenie. Kiedy z dnia na dzień nie zauważamy zmian, jakie w nas zachodzą, natomiast jeżeli się bylibyśmy w stanie cofnąć w czasie i zobaczyć na przykład swoje zdjęcie sprzed kilku lat, to te różnice widzimy. No, gdybyśmy chcieli się fotografować codziennie, być może bylibyśmy w stanie przekartkować taki album ze zdjęciami i zobaczyć tą różnicę. Okej, myślę, że wiesz, o co mi chodzi, że udało mi się przekazać kilka takich war- wartościowych spostrzeżeń na temat tych szczegółów, tych, tej szczególnej troski, tych szczególnych zabiegów, które powinieneś wykonywać po to, aby podejść do tematu C P A naprawdę poważnie, z naprawdę dużą odpowiedzialnością, tak aby to, co robisz, przynosiło Ci jak najlepsze rezultaty. Pamiętaj o tym porównaniu, o tej różnicy pomiędzy najlepszymi a najgorszymi. Różnica czasami może być wyrażona w milimetrach, czasami w ułamkach sekundy i może właśnie dotyczyć tylko i wyłącznie szczegółów. W tym na nagraniu to wszystko. Dziękuję serdecznie za jego obejrzenie i polecam Ci kolejne. Cześć!